On tak kocha i tak chce ci dawać to, co go poprosisz. Są oczywiście sytuacje, w których Jezus Chrystus wyraźnie mówi, że o cokolwiek poprosisz w imię moje, otrzymasz od Ojca. I nasz Tatuś Niebieski uwielbia dawać nam prezenty. Kiedy w prostocie dziecka, jeszcze trzymanym za rękę przez nią, prosimy Go o wszystko. Bardzo tego pragnie, dawać nam wszystko. Ale przede wszystkim chce nam dawać to w imię Jeszua. Chce dawać ci łaski w imię Jeszua. A co oznacza Jeszua? Ten, który zbawia. Czyli On przede wszystkim chce ci dawać łaski, które doprowadzą cię do zbawienia. Rozumiesz? I nieraz jest tak, że prosisz o coś, być może już dłuższy czas i nie dostajesz. Nie dlatego, że On ci nie chce tego dać. Być może nie jesteś gotowy na wzięcie tej łaski jeszcze. Bo ona mogłaby zamiast błogosławieństwa stać się dla ciebie przekleństwem. Na przykład. Być może prosisz o zdrowie. Czy On chce ci dać to zdrowie? Jestem o tym przekonany. Ale dlaczego nie teraz? Bo może gdybyś teraz prosiła o zdrowie i otrzymała to zdrowie, już byś nie była tak uzależniona od Niego, jak jesteś dotychczas. I odpadłabyś od Jego serca, bo dostałaś to, o co prosiłaś. Ale jeśli prosisz w imię Jeszua, to On nawet zaryzykuje spowolnienie dania ci tej łaski, opóźnienie czasu na tą łaskę, żebyś przylgnęła do Niego jeszcze, jeszcze mocniej. Że kiedy da ci tą łaskę, to ona nie stanie się dla ciebie przekleństwem, ale prawdziwym błogosławieństwem. Rozumiesz? Dziewczyna chodzi codziennie do kościoła, nie? I prosi, Panie, proszę cię o dobrego męża. Błagam cię. Mijają już lata, a ja niczyja. Proszę cię. I codziennie rano, nie? Szósta trzydzieści. I komunię świętą w tej intencji. I wszyscy święci. Józef w ogóle jest dwadzieścia cztery na dobę, nie? W jej modlitwach. I nic. Jeśli rzeczywiście twoim pragnieniem jest małżeństwo i odczytujesz, że to jest twoje powołanie i przygotowujesz się do tego powołania, otrzymasz tą łaskę. Ale On cię tak kocha, że być może widzi w twoim sercu, że gdybyś dostała tą łaskę teraz, to byś na przykład swojego chłopaka ubóstwiła i stałby się dla ciebie ważniejszy niż Jezus. Wiecie, ile razy to się dzieje?
Ile osób prosi o tą drugą połowkę ich marzeń i kiedy ją dostają, to ubóstwiają ją i kładą na pierwszym miejscu w swoim życiu. I człowiek staje się ważniejszy niż Bóg. Potem wchodzą w grzech, już ich nie ma na wspólnocie, już nie chodzą do kościoła, no bo jak mieszkamy razem, grzeszymy, no to po co będziemy chodzić do kościoła? Lęk przed utratą człowieka jest większy niż lęk przed utratą Boga. Dał ci tą łaskę. Dał ci to błogosławieństwo. Poznałaś kogoś, w kim zakochałaś się bez pamięci. Ale to błogosławieństwo obróciłaś w przekleństwo. Bo człowiek stał się dla ciebie ważniejszy niż Bóg. Bardziej boisz się stracić człowieka niż Boga. Rozumiesz, o co, co mówię? Że On naprawdę chce ci dawać wszystko, co go poprosisz. On kocha dawać ci wszystko bez miary. Każdą łaskę. Ale nie na wszystkie łaski jesteś gotowy teraz, żeby je przyjąć. Rozumiesz? To nie jest, że On ci nie chce dawać. Tylko nie jesteśmy gotowi na to. Nie oskarżajmy Go o to, że jest głuchy, że nie słyszy naszych modlitw. Na przykład bardzo często jest taka sytuacja, w której modlimy się o kogoś nawrócenie. Męża, żony, dzieci, wnuków, przyjaciół, kolegi z pracy, koleżanki z siłowni. I modlimy się, modlimy, modlimy i mamy wrażenie, że Bóg jest głuchy, że nie słyszy tej naszej modlitwy. Zaczynamy wchodzić w zwątpienie, w niewiarę, w pretensje, w bunt. Dlaczego? Przecież się modlę. Ofiarowuję posty. Bo problem polega na tym, że On patrzy w twoje serce. I patrzy, czy ty modlisz się, traktując modlitwę jako najcudowniejszy czas, który chcesz spędzać z Nim, Panem Panów i Królem Królów, w największej rozkoszy, gdzie On jest dla ciebie najważniejszy i czas, który razem spędzacie, jest absolutnie najlepszym czasem w ciągu dnia. I dlatego czasu z Nim odłożysz wszystko, co jest mniej ważne, żeby być z tym, który jest najważniejszy. Czy po prostu spotykasz się z Nim i odmawiasz modlitwy, żeby coś wyciągnąć? Mamo, jak byś się czuła, gdyby twoje dziecko przychodziło z tobą rozmawiać, a ty wiesz, że tu chodzi o kieszonkowe, które chce wyciągnąć od ciebie? Na początku może to by było śmieszne, ale potem jakby cię serce bolało. A czy my tak często nie postępujemy? Modlimy się, daj nam to, ja ci dam taką modlitwę, daj mi taką łaskę.
I patrzymy, daje czy nie daje, daje czy nie daje. Kurczę, jeszcze nie chodzi do tego kościoła, jeszcze pije, kurczę, no ile tych pompejanek? Jeszcze mnie czeka. Święci w swojej szkole mówią tak. Ty zajmij się Bogiem, a Bóg zajmie się twoimi problemami. Rozumiesz? Bo bardzo często jest tak, że ty nawet na modlitwie problem zaczynasz ubóstwiać. Czyli modlisz się do Boga, ale w twoim sercu, w twoich oczach jest cały czas problem i cierpienie, które przeżywasz. Co to oznacza? Że wywyższasz problem i cierpienie w swojej modlitwie. I to problem i to cierpienie jest twoim Bogiem, a nie prawdziwy Bóg. Musimy nad tym bardzo pracować. Oczywiście to nie jest łatwe, skarby, kiedy dotykają nas różnego rodzaju nieszczęścia. To nie jest łatwo odłożyć to na bok, nie patrzeć na to, nie myśleć o tym i całkowicie zająć się Bogiem. Ale taki jest cel naszej modlitwy. Bo jeśli ja zajmę się Nim, uwielbieniem Go, dziękowaniem Mu, uspokajaniem się w Jego ramionach, On w tym czasie zajmie się moim problemem. Ale jeśli ja się modlę w ten sposób, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. Jezu, proszę Cię, moje dziecko jest chore, Jezu, proszę Cię, straciłem pracę, Jezu, proszę Cię, nie mam gdzie mieszkać, Jezu, proszę Cię, On mnie chyba już nie kocha, błagam Cię, zrób to, żeby mnie pokochał na nowo. Jak On się czuje wtedy? O co ty się modlisz? Chcesz być z Nim? Czy po prostu instrumentalnie Go traktujesz i handlujesz? Dam Ci pompejankę, dam Ci mszę świętą, dam Ci taką modlitwę nowennową, a Ty daj mi to. Oczywiście, że On chce Ci to dać, ale On jest nieskończenie wrażliwy. Jak my się czujemy, kiedy ktoś chce od nas coś interesownie wyciągnąć, a przymila się i udaje sympatycznego, przyjaznego i tak dalej, jak my się czujemy, a jak on się czuje, kiedy widzi, że my modlimy się tylko po to, żeby albo pańszczyznę odwalić, albo coś wyciągnąć od niego, bo nam akurat jakieś nieszczęście się w życiu przytrafiło. On chce ci to dać, tą łaskę, którą prosisz, ale chce ci to dać z nadmiaru szczęścia, bycia z tobą razem w relacji w czasie twojej z nim modlitwy. Rozumiesz? I nad tym musimy nieustannie pracować, aby być bardzo skutecznymi na modlitwie. Będąc przekonanymi, że On wszystko chce ci dać.